I leją się po ryjach jak pojebani. Coś nadal się dzieje. Ciąg dalszy nastąpi walki. Ale Buruk daje popalić. Czekaj, Ola, film nagrywam, jak psy się napierdalają. Ale... Kurwa. Czekaj, bo ja tu prowadzę filmik, jak psy się... Dobra widzowie, myślę, że te filmiki wam się spodobały. Pozdrawiam was te, też. Oliwia, chcesz, żeby pokazać twoją twarz? No właśnie. Ale... Koniec filmu zaraz. Koniec filmu.